Bez ławek, dzienników, tablicy i dzwonków. Czy tak może wyglądać polska szkoła? Przed wprowadzeniem obowiązku szkolnego w dwudziestym wieku edukacja domowa była jedynym systemem zapewniającym dzieciom podstawową wiedzę i wykształcenie. Zobaczmy, jak wygląda to dziś z doświadczenia samych zainteresowanych, którzy zgromadzili się w poniedziałek ósmego lutego w prezydenckim Belwederze na spotkaniu Edukacja domowa wczoraj, dziś i jutro, którego organizatorem było Biuro Dialogu w Kancelarii Prezydenta R P. Fundamentem edukacji domowej jest uczenie się przez działanie, praktykę i w klimacie dobrowolności. Proces uczenia się jest oparty na motywacji wewnętrznej ucznia, a edukacja jest zindywidualizowana, uważa ksiądz profesor Jan Przybyłowski. Rodzice dzieci pobierających naukę w domu twierdzą zgodnie, że edukacja domowa zapewnia dzieciom lepsze, bardziej wszechstronne wykształcenie i chroni je przed negatywnym wpływem różnych szkodliwych ideologii. Jak podaje Wojciech Kolarski, celem debaty o edukacji domowej jest przekazanie panu prezydentowi informacji z pierwszej ręki o tej metodzie wychowawczej.